Zanim pojechałem na kręcenie filmu, to zupełnie inaczej wyglądało. Tu były stoliki tak jak są. Tej sceny, która jest do niczego niepotrzebna, w ogóle nie było. Tutaj całkiem inny wystrój był. No i moje ulubione małe pomieszczenie, prywatny pokoik, który sobie zawsze mógł wynająć. Tutaj odbywały się spotkania. Firmy wynajmowały takie małe, wiesz, kaihui. Chodźmy do baru. Zapraszam na kawę.
Jaka kawa jest dobra tutaj?
Mm, amerykańska jest najlepsza. <laughs> Czarna kawa jest najlepsza. Siadaj, pogadamy. W dwa tysiące dwudziestym roku, początkiem, ósmego stycznia wróciłem z Polski. Wtedy latałem rocznie trzy cztery razy do kraju. Jeździliśmy rodzinnie też, ale lataliśmy co najmniej raz do, do Polski, jak nie na wakacje, to, to na święta. Tak jak mówię, wróciłem, słuchaj, ósmego stycznia. Kilka dni później wszystkie loty poodwieszano, Chiny się zamknęły.
世卫组织正努力为处于这个困难时期的中国人民提供支持。
Także miałem szczęście, bo gdyby nie ten powrót, zostałbym w Polsce tak jak trzech moich znajomych. Dwójka z nich wróciła, słuchaj, dopiero po półtorej roku. Po półtorej roku zobaczyli swoje żony i, i dzieci, które zostały tutaj w Chinach. Wszystko padło, wszystkie loty poodwieszano, Chiny się zamknęły. Zamknęliśmy interes z moim partnerem i wtedy już dostałem drugą propozycję, prosił, żeby mu przyjść tu pomóc, który jest właścicielem tej, tej kawiarni, w której siedzimy. On mnie już w dwa tysiące dziewiętnastym roku prosił, żeby mu przyjść tu pomóc. Mówi, że ma ten lokal, że lokal nie przynosi pieniędzy, że trwa to trzeci rok i nie jest sobie w stanie z tym poradzić. I wtedy jak on mnie poprosił o pomoc, przyjechałem pierwszy raz do tej, do tej kawiarni, zobaczyłem to miejsce, zobaczyłem, jak to wygląda wszystko, jak, jak wyglądają toalety i powiedziałem nie, nie podejmuję się tego, to za trudny temat.
Za biednej?
Wiesz co, nie, nie spełniało to żadnych moich oczekiwań. Jeżeli chodzi o jakość toalet, jak to zobaczyłem, no to, to już stwierdziłem, że nikt tu nie przyjdzie. I tak jak mówię, początkiem tego dwa tysiące dwudziestego roku on mówi, weź mi pomóż, bo coś musimy z tym zrobić. Ja mówię, dobra, będziemy współpracować, ale na moich zasadach. Podpisaliśmy kontrakt, ja byłem zarządcą, menadżerem tego, tego lokalu. Zacząłem tutaj w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Zacząłem od, słuchaj, wyrzuciłem stąd ponad połowę kontenera rzeczy. Nie potrafisz sobie wyobrazić, co tutaj było. Jak w marcu wyrzucałem te rzeczy, zrobiłem generalny remont toalet. Większość remontu tutaj w środku Zrobiłem samemu, łącznie z, z dekoracjami, łącznie z renowacją baru. I słuchaj, otworzyliśmy końcem kwietnia, tak żeby już ruszyć.
I ten nazwy firmowej to jest pierwotny, czy
Jększe Cafe? Tak, to, to była jego nazwa. Tą, tą nazwę zostawiliśmy, ponieważ jego firma zajmuje się, on skupuje, sprzedaje, naprawia, poprawia skrypty, czyli scenariusze do filmów. On jest, był aktorem, skończył aktorstwo, założył tą, tą firmę, nazywa się Jibentan i pierwszą działalność zaczął tutaj w kawiarni. Potem się przeniósł do, do biura, kawiarnia jakoś działała. E, więc nazwę zostawiliśmy, bo się okazało, że jeszcze jest gro klientów, którzy mają coś wspólnego z filmem. Albo są to aktorzy byli, albo reżyserzy. No i na początku skupiłem się na, na ściąganiu tej klienteli. Logo to projekt mojej Karoli, nazwa zresztą też. To wszystko powprowadzaliśmy i słuchaj, otworzyliśmy końcem kwietnia, tak żeby już ruszyć. Wszystko są, słuchaj, super. Dziennie ilość klientów, wzrost sprzedaży, mieliśmy przegryzki, mieliśmy jedzenie, wiesz, w południe przychodzili klienci zjeść coś na lunch. To wszystko rosło do czerwca, e, gdzie nie przyszła druga fala kowida. Znowu wszystko padło i tak siedzieliśmy miesiąc, gdzie, gdzie się kompletnie nic nie działo. E, uruchamialiśmy wtedy sprzedaż e, Waimai, czyli tą na wynos. To jakoś szło, no ale żeby to ruszyć lepiej, żeby to osiągało level, na który ja sobie, wiesz, wyznaczyłem, trzeba było zainwestować w reklamę i tu się pojawiły już pierwsze tarcia z, z tym moim partnerem. Po jakimś czasie stwierdziłem, że jednak z kawiarni się nie utrzymamy i przekształciliśmy się na bar. To zaczęło działać, to hulało, to się rozwijało.
jakie duże różnica między Polską i Chinami w, w życiu normalnym?
Wiesz co, pierwsze, najbardziej zauważalna różnica, Chińczycy żyją w telefonach. Mają bardzo uproszczone życie. Wszystko jest skupione w jednej małej, elektronicznej, wiesz, pigułce, którą jest telefon. Czy zapłacenie podatków, czy zapłacenie rachunków, czy zamówienie jedzenia, czy kontakt z bliskimi, wszystko jest w telefonie. I naprawdę, żeby to ruszyć, trzeba było zrobić kampanię medialną. Tego on nie chciał zrobić, on nie wierzył w media, on nie wierzył w wszystkie te aplikacje, które jednak Chińczycy dzięki temu żyją, no bo jak młody człowiek gdzieś wychodzi do miasta, najpierw sprawdza, gdzie pójść. To nie jest tak, jak kiedyś się wiesz, zastanawiał, gdzie idziemy i tam idziemy, bo tam wszyscy chodzą, tylko teraz każdy patrzy, nie wiem, Dazhong Dianping, Meituan. Ludzie sprawdzają te aplikacje, jak jesteś na nich i masz dobre opinie, to przyjdą do ciebie. No ale to wszystko kosztuje. Zostawiłem kawiarnię końcem stycznia, już praktycznie decydując wtedy, że, że, że nie będę dalej tego ciągnął, bo, bo się nie dogaduję z, z moim partnerem. I pojechałem na plan tego filmu.